Wyścigi konne od lat przyciągają fanów tego sportu na wrocławskie Partynice. Co tak emocjonującego jest w tej dyscyplinie?
Sport jest przede wszystkim piękny. Yy, możemy obserwować nie tylko ludzi, którzy się zmagają, ale przede wszystkim tutaj oglądamy konie. Yy, mamy dwie rasy, które biegają na co dzień we Wrocławiu. Konie czystej krwi arabskiej, czyli najbardziej cenione przez znawców piękna końskiego, i konie półkrwi, które są końmi bardzo wszechstronnymi i końmi, które później robią karierę sportową.
Jeźdźcy mogą startować w zawodach od szesnastego roku życia, jednak aby osiągnąć wysoki poziom jeździectwa, trzeba bardzo dużo czasu i praktyki.
Każdy może długo praktykować, problem tylko polega na tym, żeby nie przytył przy tym, dlatego że musi mieć określony wzrost, określoną wagę, tak do pięćdziesięciu dwóch do pięćdziesięciu trzech kilogramów. Chyba że będzie brał udział w gonitwach płotowo-przeszkodowych i wtedy może ważyć sześćdziesiąt dwa bądź sześćdziesiąt trzy kilogramy.
Nie każdy jednak może zostać trenerem. Robert Świątek ścigał się od szesnastego roku życia, a od dwunastu lat trenuje zawodników.
Myślę, że bardziej satysfakcjonujące jest jednak trenowanie koni wyścigowych, ponieważ jest ich dużo, yy, trzeba wykazać się naprawdę yy, sporym wyczuciem yy, i zmysłem obserwacji.
Podczas wyścigu nie ma podziału na kobiety i mężczyzn, ale dowiedzieliśmy się, że konie dużo lepiej ścigają się pod kobietami. Jednak jeżeli chodzi o treningi, nikt nie ma taryfy ulgowej.
Zwykły dzień pracy zaczyna się bardzo wcześnie. Yy, Konie zaczynają pracę, trening o godzinie piątej, no zimą szósta godzina, bo ponieważ tutaj ze względu na, na dłuższą noc, a krótszy dzień, zaczynamy o godzinie szóstej. Natomiast yy, w sezonie, kiedy zaczyna się sezon wyścigowy, praca w stajni zaczyna się o godzinie piątej rano. No i tak samo, żeby tutaj dotrzeć i wstać, to o, <laughs> po czwartej godzinie trzeba już być na nogach.
W niedzielę szóstego września odbyły się derby, które były ogromnym wydarzeniem dla fanów tego sportu. Ta gonitwa to ponad dwuwiekowa tradycja, której kolebką jest Anglia.
Najważniejsza gonitwa w sezonie jest to gonitwa rozgrywana dla koni trzyletnich, jeżeli chodzi o konie półkrwi. Rozgrywa się na tak zwanym dystansie klasycznym, czyli dwa tysiące czterysta metrów i biorą w niej udział same najlepsze konie w roczniku. Chodzi o wyłonienie konia, który będzie potem nazywany najlepszym koniem w całej stawce, w całym roku.
Gonitwę wygrał koń trenowany przez Adama Suchorzewskiego. Jak trenować, aby poprowadzić konia i dżokeja do zwycięstwa?
Nie wiem. <laughs> E, To jest, znaczy cały urok tego zawodu polega na tym, że e, nie ma oczywistych odpowiedzi. Tu trzeba szukać rozwiązań co roku troszkę innych, bo każdy koń to jest żywe zwierzę, inaczej reaguje na zadane obciążenia przez nas i, i, i no, to jest fascynujące, że właśnie tu nie ma prostych odpowiedzi.
Efekt pracy człowieka z koniem jest widoczny podczas wyścigów. Godziny spędzone na treningach sprawiają, że koń z jeźdźcem rozumieją się bez słów.
Arabki są strasznie ciekawymi końmi. W każdą dziurę lubią zaglądnąć, wszystko ich interesuje. No, przede wszystkim są przezabawne, bardzo inteligentne. Konie półkrwi nie są może aż takie y, bardzo sympatyczne i fajne jak, jak konie arabskie, natomiast te są przeurocze, to są konie drany przyłóż.
Partynice to nie tylko tor wyścigowy i sport wyłącznie dla znawców tematu.
Tutaj może przyjść każdy. Jest to miejsce bardzo przyjazne dla rodzin, y, dla małych dzieci, dla dużych dzieci, y, dla starszych. Y, przychodzi bardzo wielu graczy, którzy z wyścigami już od czterdziestu lat albo i nawet więcej przychodzą, grają, stawiają na te konie przysłowiową złotówkę. Natomiast y, też bardzo często widać już tutaj rodziny z dziećmi. Oprócz tego, że tutaj rozgrywane są wyścigi na bieżni wyścigowej, jest dużo też takich elementów dodatkowych, ponieważ małe dzieci mogą y, pojeździć na kucykach, y, mogą wsiąść na konia, zobaczyć, y, jak to jest. Są organizowane dla nich y, różne loterie, y, dodatkowymi atrakcjami na przykład jest zjeżdżalnia, także jest to miejsce bardzo przyjazne dla, dla rodzin z małymi dziećmi.
Od lat mówi się, że gonitwę derby wygrywa koń, który jest najszczęśliwszy. W tym roku najszczęśliwszym okazał się bufor pod Beatą Zawadzką.